Witam. Dzisiaj opowiem o karcie Oyster, która karta jest potrzebna do poruszania się po Londynie. Kartę Oyster kupujemy na stacjach metra, w automatach lub w jakichś sklepikach mniejszych też są. Płacimy za nią teraz 7 funtów. No i tą kartą jest dużo taniej podróżować niż kupywać by takie zwykłe kartonikowe bilety. Na przykład przejazd autobusem kosztuje funt 65 teraz. No a możemy też metrem jeździć, kolejką. <clears throat> To zależy wtedy od strefy i w jakich godzinach też jeździmy, bo od godziny 9:30 chyba, od rana do godziny 9:30 i później od 16 do 19 są godziny szczytu. Wtedy płacimy troszeczkę tam więcej. No ale ogólnie, jeśli nawet na kilka dni przyjeżdżamy do Londynu, ta karta nam się przyda, bo jest sporo, sporo taniej, możemy zaoszczędzić. <clears throat> Ja akurat przyleciałem na lotnisko Stansted, to też można dojechać ze Stansted na stację Liverpool Street z lotniska. Pociągi tam właśnie kursują, no i dalej już można po Londynie się poruszać. Dziękuję.